Witam w kolejnym filmie. Na wstępie chciałem zaznaczyć, że film ten jest nagrywany za pomocą mikrofonu bezprzewodowego Mazos MX2. Film z odpakowania mikrofonów jest już na kanale, więc jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to zapraszam. Po jakimś czasie użytkowania będzie recenzja mikrofonów, czy tam opowiastka o tym, jak się sprawują. Także wstęp byłoby na tyle. W tym filmie pogadamy sobie o kosmetyku dość uniwersalnym. Akurat skończyła mi się właśnie jedna butelka, więc przy zmianie butelek stwierdziłem, że w sumie nagram, bo dlaczego nie? Nie ma o tym kosmetyku praktycznie rzecz biorąc materiałów na polskim YouTubie. I myślę, że ogólnie jest mało popularny, a jest dość ciekawy i mocno uniwersalny. Do tego cenowo też dość <clears throat> atrakcyjny z uwagi na to, że można go kupić za około 30 zł, jeżeli dobrze poszukamy. Rozstrzał cenowy jest dość duży, bo można je znaleźć za 120, ale ogólnie jeżeli dobrze poszukamy na jakichś tam promocjach, to można kupić taką butelkę 350 ml z dozownikiem za około 3 dyszki. No i zaczynając od samej butelki, jest dość estetyczna. Przede wszystkim jest dość dobrze wykonana i jakościowa, to znaczy ja używam tego balsamu, szamponu już bodajże ze 4 lata i od tamtej pory mam butelki, które do tej pory działają bez żadnego zarzutu, czyli czy wlejemy do nich jakieś mydło w płynie, czy cokolwiek innego, nic się z tymi pompkami nie dzieje, wszystko działa, nic się nie wiesza, nic się nie zacina. Także ogólnie dobrze jakościowo wykonane opakowanie. Tak samo same butelki, nawet jeżeli stoją na słońcu, nie odbarwiają się, nie pękają, nic się z nimi nie dzieje, więc samo opakowanie już jest dość dobrze wykonane i działa. Jeżeli chodzi o samą zawartość, to może przejdźmy do tego, o czym w końcu mówimy. Mówimy o szamponie, który służy do mycia brody, twarzy, tak naprawdę włosów i całego ciała. Jeżeli chodzi o samą konsystencję, to jest ona dość gęsta, aksamitna. Tak naprawdę ja używam tego szamponu, nazwijmy to, nawet jako produktu typowo do golenia, to znaczy po prostu rozrabiam go sobie na pianę i zwyczajnie się golę, dlatego że po jego użyciu mamy pozostawioną taką fajną, delikatną, śliską warstwę na skórze. Do tego nie mamy tego uczucia ściągnięcia, wysuszenia. Mamy też bardzo fajny zapach. Może tutaj akurat o zapachu nie będę mówił. Zostawimy to jako zagadkę, jeżeli ktoś byłby zainteresowany i kupiłby sobie ten kosmetyk, ale na pewno się nie zawiedzie z uwagi na to, że jakby ja nie spotkałem do tej pory osoby, której ten zapach by się nie podobał.
Do tego tutaj mamy też dość ciekawy skład i w składzie są też jakieś tam, z tego co pamiętam, substancje perfumujące, że ten zapach faktycznie dobrze się utrzymuje i nawet po jakimś przejściu przez zakisłe bagna, jeżeli się umyjemy, to faktycznie jest różnica, że szybciej ten smród z bagien schodzi i fajniej, dłużej utrzymuje się ten świeży zapach tego szamponu niż po innych tam jakichś mydłach czy żelach w płynie do mycia. Także tak jak mówię, kosmetyk dość tani, dość uniwersalny. Sama piana i sam kosmetyk jest dość mocno wydajny. Jeżeli sobie weźmiemy naprawdę małą ilość na dłonie i rozrobimy, to mamy dużo gęstej piany, która wystarcza. Jeżeli chodzi o samo mycie brody, po umyciu broda jest też dość, nazwijmy to, fajna, to znaczy ma teksturę, jest taka powiedzmy puchata, ale nie jest taka roztrzepana, że każdy tam włos gdzie indziej, trzeba ją jakoś długo czesać i tak dalej, żeby cokolwiek z tego ułożyć. Tak naprawdę mamy fajną teksturę, ale jednocześnie łatwą do ułożenia brodę, więc też dość fajna sprawa. Do tego ten zapach, który długo się utrzymuje i jest dość przyjemny. Także ogólnie rzecz biorąc, kosmetyk tani, kosmetyk uniwersalny. Ja ze swojej strony mogę jak najbardziej polecić, czyli King C. Gillette szampon 3 w 1. I może sobie przejdźmy do składu. Tu mamy logo z pudełka i mamy już sam skład. Tak jak widać, skład nie jest krótki. No i też nie ma co ukrywać, mamy tutaj te różne EDTA, SRADTA i inne dziadostwa. Natomiast mnie tam kosmetyk się podoba i myślę, że jest spoko. Powoli będziemy sobie przewijać ten skład. Myślę, że nie ma sensu go w całości czytać.
Mamy tu jakieś ekstrakty z jedwabiu, z wody kokosowej i inne tamtego typu. No i też to, co jest ciekawe, to mamy Made in France. Także jeżeli mówimy o cenie za 3 dyszki, no to produkt Made in France z takim składem, gdzie jednak oprócz tej chemii mamy też trochę tych naturalnych składników, to myślę, że jak najbardziej godny polecenia. Tutaj mamy instrukcję użycia. Tutaj nie zdziwić się, że instrukcja jest po niemiecku i po angielsku w głównej mierze, dlatego że ja też kupuję ten produkt od lat i wcześniej kupowałem go z zagranicy tak naprawdę. W tym momencie on już jest dostępny w Polsce. Tam zmieniła się minimalnie szata graficzna, bo ja jeszcze mam tą starą. Teraz tutaj na tej szacie graficznej, którą ja mam, tutaj jeszcze jest napisane właśnie do brody i twarzy. Tak, a w tym momencie, jeżeli ktoś będzie go szukał dostępnego tutaj w Polsce, to bardzo często będzie 3 w 1, że już jest do włosów, twarzy, brody i tak dalej. Także tutaj szatą graficzną się nie przejmować. Natomiast na pewno marka King C. Gillette, czy tam 3 w 1, czy nie 3 w 1 i tak dalej. Szampon z ekstraktem z wody kokosowej i ziół. Także ogólnie myślę, że w tym filmie byłoby to na tyle. Tak jak mówię, kosmetyk dość tani, dość uniwersalny, może służyć zarówno za żel czy tam pianę do golenia, jak i za szampon i mydło do mycia twarzy, włosów, brody. Mamy dość jakościowe opakowanie w cenie za 3 dyszki. Myślę, że jak najbardziej zdecydowanie warto. Nie jest to żadna współpraca, nic za to nie dostaję. Kupuję te produkty sam za swoje własne pieniądze. Po prostu uważam, że godny uwagi produkt, wart polecenia, więc jak najbardziej dla oglądających, dlaczego nie. No i jeżeli ktoś by chciał, to można subskrybować, komentować, dawać łapki. Także w tym filmie byłoby to na tyle. Pozdrawiam.